Trener Daniel Madej, szkoleniowiec piłkarzy Jezioraka. Witam serdecznie. Za nami mecz w Zalewie. Udany debiut trenera, wygrana siedem do jednego. Co możemy powiedzieć na temat tego spotkania Wojewódzkiego Pucharu Polski?
Dzień dobry, dziękuję za gratulacje. No mecz pod nasze dyktando, szybko strzelona bramka ustawiła mecz, druga, trzecia, później brak koncentracji, stracona bramka, dołożenie czwartej. Tak już wiedzieliśmy, że jest tak naprawdę po meczu. Dokonaliśmy kilku zmian. W drugiej połowie dalej dyktowaliśmy swoje warunki. Już była spokojniejsza gra, zwolniliśmy tempo, tak. Wiemy, że za tydzień rusza liga, będzie to mocniejszy przeciwnik. Na pewno będziemy się teraz w tygodniu przygotowywać pod Olimpię dwa Elbląg. Cieszę się z wygranej, cieszę się z debiutu trenerskiego. Fajnie ta przygoda się zaczęła, mam nadzieję, że będzie długo trwała i jak najdłużej w tym pucharze. Mam nadzieję, że dojdziemy do siódmego meczu.
Przed nami właśnie start forBET czwartej ligi, mecz w Elblągu, później spotkanie z Mamrami Giżycko. No można powiedzieć, że początek taki dość mocny.
Tak, cała liga będzie mocna. Tak jak już wcześniej chyba rozmawialiśmy, jest siedem osiem zespołów bardzo mocnych, będzie to wyrównana liga. Nie sądzę, żeby ktoś odskoczył na dziesięć piętnaście punktów. Ja cieszę się, bo jako zawodnik zawsze lubiłem grać z mocniejszymi przeciwnikami. Mam nadzieję, że jako trener tak samo będzie.
Dziękuję, życzę zwycięstwa w każdym meczu, a także braku kontuzji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.